Okres wiosenny i wakacyjny to okres wytężonej pracy dla pszczelarzy. Pszczelarzy odwiedzamy z kamerą w Kotulinie.
W Toszku jest około pięćdziesięciu pszczelarzy w tej chwili takich aktywnych, którzy po prostu przychodzą na zebrania, mają swoje, prawda, pasieki i tym się zajmują. Ta, tak zwane pasieki hobbystyczne i, i, i są, są, są więksi pszczelarze, którzy mają już ponad dwadzieścia, prawda, pni.
U największej ilości pszczelarzy ich pasja wywodzi się z tradycji rodzinnych.
W rodzinie mieli pszczółki, dziadek, dwaj wujkowie. No a ja kupiłem dwie rodziny, ale to są lata osiemdziesiąte i od tego się zaczęło, od dwóch rodzin się zaczęło, w tej chwili już jest osiemdziesiąt.
My jesteśmy, jak to się mówi, hobbystami, no, pasjonatami, może tak byśmy to nazwali. My się pasjonujemy przyrodą i po prostu pszczołami, a pszczoła jest, prawda, jednym, jednym czynnikiem, prawda, w tej przyrodzie, która istnieje od tysięcy lat.
W kole pszczelarskim w Toszku pojawiają się jednak także młodzi ludzie.
Mamy dosyć sporo młodych pszczelarzy, którzy po prostu interesują się tym i to jest pozytywne, wie pan, że po prostu no, ktoś się tym interesuje. My po prostu spotykamy się raz w miesiącu w Wilkowiczkach, tam dzięki uprzejmości pani sołtys, no i oczywiście burmistrza, bo pisałem pis-, pismo do pana burmistrza, żeby nam udostępnili bezpłatnie korzystanie raz w miesiącu z tej sali.
Sala to nie jedyna forma wsparcia pszczelarzy przez gminę. Gmina prowadzi też kampanię informacyjną mówiącą, jak nie szkodzić pszczołom i pszczelarzom. Najbardziej szkodliwe są opryski roślin.
No, największym problemem pszczelarzy są praktycznie złe stosowania środków ochrony roślin przez rolników. Nie przez wszystkich, bo jest część rolników, którzy to przestrzegają, ale duży, przede wszystkim wielcy rolnicy, którzy mają masa hektarów, no nie liczą się z nikim, po prostu mają za dużo pieniążków, tak jak to było w maju na rzepaku, gdzie mi podtruli, podtruli pszczoły. No i chciałem porozmawiać z, z właścicielem, a właściciel nie miał ochoty porozmawiać. Pracownikowi tylko powiedział, że jest to środek nieszkodliwy do pszczół, no i kazał jechać dalej. I była to godzina dziesiąta czterdzieści pięć w chwili zatrzymania całego oprysku. No więc zadzwoniłem po policję, przyjechała policja, raport spisali i wysłali go do Wojewódzkiego Ośrodka Roślin i Nasiennictwa. No i stamtąd z kolei sprawa poszła do sądu i w tej chwili jest sprawa w sądzie. Był to akurat bardzo silny środek, że pszczoła już została w rzepaku i którą później wyleciała po nektar, tak samo. Wszystko zostało w rzepaku po drodze, pieszką se chodziły, już nie były w stanie zerwać się do lotu. Przed ulami czyściutko, żadna pszczoła po prostu już przed ule nie doszła.
Żeby temu zapobiec, wystarczy odrobina dobrej woli i zrozumienia.
Prawdziwy rolnik to nie wyjedzie o godzinie jedenastej, dziesiątej, prawda, e, e, Struć, prawda, te szkodniki, owady, które na, na, na swoich plantacjach przeważnie to jest rzepak w zasadzie i, i nie wyjedzie, bo prawdziwy rolnik wie, że trzeba wyjechać to po godzinie dziewiętnastej, dwudziestej, kiedy po prostu już nie ma lotów pszczół i wtedy nie, nie potruwa nas.
A jeśli nie są podtruwane, pszczoły produkują miód, który ma wielu wielbicieli.
Klienci są z bliska i z daleka, dużo wędruje do Niemiec miodu, no Zabrze, Gliwice, Zabrze, Ruda Śląska, nie mówię tu o miejscowych, bo w miejscowych tak, tak samo bardzo dużo zaopatruje się mnie w miód.
Żebyśmy mogli w ten miód się zaopatrzyć, pamiętajmy, że opryski roślin w ciągu dnia zabijają pszczoły. Reagujmy więc i interweniujmy w takim przypadku.